Piłkarze Lechii, widzimy się na dołku, będziemy was mocno dopingować oraz...
Jesteśmy z wami zawsze. Nieważne od wyników, my zawsze jesteśmy z wami.
Chłopaki, powodzenia w następnym sezonie.
Strzelajcie dużo goli, trzymamy za was kciuki, powodzenia.
Samych sukcesów w Pucharze Polski i Pucharu Polski.
Powodzenia, chłopaki.
Dużo...
Strzelajcie gole.
Strzelajcie gole.
Mecz, mecz musi być wygrany.
Dokładnie.
Kto wygra? Lechia!
To Lechia, życzymy wam jak, naj, jak najwięcej sukcesu, żebyście rozwalili w tym sezonie.
Najwięcej goli.
Powodzenia.
Żeby jak najlepiej wam się wszystko udało. No i co, panowie? Lechia gol!
Lechia gol!
Lechia gol! Lechia gol! Lechia gol!
Chłopaki, życzę wam wszystkiego najlepszego w nadchodzącym sezonie. Dużo strzelonych goli, e, samych wygranych meczy, no i zwycięstwa w lidze.
Lechia gola! Lechia gola! Lechia gola!